Możesz mieć przekonania na zasadzie prawdziwa miłość istnieje albo nie istnieje. Albo istnieją jeszcze prawdziwi męscy mężczyźni, albo nie istnieją, są tylko jakieś pimpki. Możesz mieć przekonanie, że mężczyźni są cudowni, ułatwiają kobietom życie i współpracują z nami. Możesz mieć przekonanie, że mężczyźni chcą tylko nas wykorzystać, myślą tylko o jednym, no i generalnie to bardziej z nami rywalizują niż współpracują. I tak dalej, i tak dalej. I to są wszystko przekonanie, czyli takim oprogramowaniem wewnątrz Twojej świadomości, czyli tego, czego jesteś świadoma, tak? Twojej głowy, umysłu. Od tego w dużej mierze zależy to, czym się otaczasz. I skupię się tutaj oczywiście na tych relacjach, tak? Czyli to, o czym myślisz, przyciąga takich, a nie innych ludzi do ciebie, takich, a nie innych mężczyzn albo słabych facetów. Czyli Twój układ nerwowy ma jakieś tam przekonania w sobie i te przekonania powodują, że emanujesz jakąś energią. I wtedy, kiedy emanujesz jakąś energią, no to wytwarzasz konkretne wibracje. Po prostu Twoje myśli generują jakieś tam wibracje, ponieważ jesteś energią. I z racji tego, że generują jakieś tam wibracje, no to wszystko w przyrodzie, w świecie dąży do harmonii, równowagi, więc przyciągasz to, na jakim poziomie wibrujesz. Czyli swój przyciąga swego. Od tych przekonań właśnie zależy to, czy układać się w związku, jakich facetów przyciągasz, jak wyglądają Twoje randki i tak dalej. Po prostu to, jak myślisz, kształtuje Twoje życie.